Szanowni Państwo, jesteśmy uczestnikami podniosłej uroczystości poświęconej pamięci naszego drogiego profesora, wybitnego naukowca, a przede wszystkim wspaniałego człowieka, profesora Stefana Liwskiego. Szanowny drogi profesorze, niechaj ten symbol kwiatów, które ty lubiłeś, zawsze róże, będzie takim znakiem naszego serca, które dziś ci ofiarowujemy, nie tylko jako wspomnienie, ale jako też naszą atencję i wielkie podziękowanie za trud, który włożyłeś. Tablica, którą dzisiaj mamy przyjemność niewątpliwą i zaszczyt odsłaniać, jest w gmachu, który ty wbudowałeś. Profesor Liwski zawsze był marzycielem. Zawsze chciał, aby nauka polska była piękną nauką. A przy zaangażowaniu profesora doczekaliśmy się lepszych warunków pracy, niepomiernie lepszych niż w naszym jeszcze powojennym pierwszym gmachu, który był uczelnianym gmachem w Warszawie, na ulicy Rakowieckiej. Tak się szczęśliwie złożyło, że miałam wielki zaszczyt być doktorantką profesora pierwszą. Profesor wszystkich traktował jako swoją rodzinę. Myśmy go nazywali ojcem, bo jak ojciec nas pochwalił, no to święto. Jak ojciec powiedział, że mamy się lepiej starać, to myśmy się starali. To było niezwykłe, niepowtarzalne i to już w tej chwili właściwie nierealne w naszym nowym świecie. Profesor też wprowadzał pewne radosne elementy życia wydziału. Oprócz tych obowiązków, które traktował bardzo poważnie, chciał, aby rzeczywiście to jego uczucie kontaktu rodzinnego było odwzajemniane przez osoby, które z nim współpracują. Kawy, spotkania, codzienne dyskusje, imieniny, oczywiście regularne seminaria, które łączyły Nauki przyrodnicze i nauki techniczne. Nie uważał, że można oddzielać nauki przyrodnicze od nauk technicznych, bo jedne bez drugich nie dadzą efektu. To musi być wspólna działalność. Teraz mamy to nakazowo dane przez Organizację Narodów Zjednoczonych w formie zrównoważonego rozwoju. I profesor z grupą swoich przyjaciół, kolegów, profesor Okruszka, profesor Prończuk, profesor Stromęcki, stworzył taki zespół krajowy, do którego później dokoptowali przedstawiciele innych krajów i tę ideę uzdrowienia zniszczonych terenów poprzez wojnę lub przez niefrasobliwość ludzką chciał jak najszybciej doprowadzić do jak najlepszego stanu. Jeżeli my przekażemy te dobre właśnie działania, które nam dał profesor i inni, te wzorce działania naukowego, współżycia codziennego z ludźmi, to świat będzie piękny. I tak jak profesor zawsze życzył uczelni, którą kochał, żeby była uczelnią wielką, mocną, widoczną dla innych krajów, nie tylko Europy, pięknie wyposażoną, żeby tak pozostało i się rozwijało. Abyśmy sobie wszyscy pomagali i robili to, co dla nauki jest najważniejsze. Rozwijali ją, wspaniale rozwijali.